Co? Okej, my kontynuujemy, trochę wgłębiamy się w naszej parszy, która zaczyna się słowami Eile hadvarim asher diber Moshe el kol Israel. To są te słowa, które rzeknął Mojżesz do całego Izraela, do wszyscy w Izraelu, w sensie w narodzie Izraela. I powstaje pierwsze pytanie, zadali nasi komentatorzy, dlaczego Tora podkreśla początek Księgi Dwarim słowem Eile? To są słowa Mojżesza. No, cała Tora słowa Mojżesza. Więc dlaczego podkreślić, to są słowa? Wszystko. Więc dlaczego to są słowa Mojżesza? No i Or HaChaim, Rabbi Chaim Ibn Atar zwraca uwagę na to, my wiemy, że to jest 36 dni przed tym, że Mojżesz umrze, 7 Adar. Tak? To jest Rosh Chodesh Shvat, 7 Adar Mojżesz umrze, 36 dni. Słowo Eile, tak, ma litery Alef, Lamed, Hej. Alef to jest 1, Lamed 30, Hej 5. Ile jest 1 plus 30 plus 5? 36, dokładnie. 36 dni pozostało do koniec życia Mojżesza. No i to jest pierwsza wskazówka tutaj w tym słowie Eile, że Eile to są słowa, te słowa. To są te 36, znaczy to są te 36 ostatnich dni słów Mojżesza do narodu. Ale to się z tym nie zakończa, bo dlaczego specyficznie 36? Opowiada nam Midrasz, znaczy zwraca nam uwagę, że są 36 zakazów w Torze, tam gdzie kara jest karet. Karet, co oznacza odcięcie. Oznacza odcięcie. Nie, odcięcie człowieka. My będziemy czytali Tisha B'Av za niedługo lamentację, Eicha. Eicha jest taki trochę poetyczny sposób powiedzieć jak. W sensie, jak mogło się wydarzyć. Eicha, litery Alef, Jud, Kaf, Hej. Alef jest 1, Jud jest 10, Kaf jest 20 i Hej jest 5. Więc 1 plus 10 plus 20 plus 5. Ile wychodzi? 1 plus 10 plus 20 plus 5. 36, tak samo, tak samo. Bo mówi nam Tora ustna, że no są 36 zakazów w Torze, która tam gdzie kara jest karet, to odcięcie. I I naród był wygnany przez Hashem tylko po tym, że złamali wszystkie te 36 zakazów, tam gdzie kara jest odcięcie. No i Mojżesz chce im, albo Tora w tym wypadku chce przypomnieć o tym, że są te 36. Więc oczywiście są 365 zakazów, ale są 36 takie, powiedzmy, wyjątkowo niedobre albo wyjątkowo złe. No i Mojżesz, zaczynając 36 dni przed końcem swojego życia, chce wskazać do tego i Tora zaczynając, albo raczej Księga Piąta zaczynając ze słowem Eile, co ma liczbową wartość 36, chce też do tego nawiązać. No, należy zwrócić uwagę, w ogóle uczy nas Zohar, uczy nas Kabala, że Tora, która ma 365 zakazów, każdy zakaz koresponduje jakoś do jakiegoś dni roku, tak? Bo są 365 dni roku i są 365 zakazów Tory. Więc każdy zakaz jakoś odnosi się do jakiegoś dnia roku i broń Boże, przekraczając jakiegoś zakazu, się jakby skaziło, duchowo mówiąc, jeden z dni roku. No i jeśli by, broń Boże, człowiek przekroczył wszystkie 36, czy wszystkie 365, no to skaziłby całego roku. Kontynuujemy. Mówi Tora o podróż dzieci Izraela i mówi o dwóch miejsc, Hacerot i Dizahav. Hacerot to jest rebelię Koracha, która się wydarzyła blisko miejsca Hacerot. Dizahav z drugiej strony nie jest miejscem, nie znajdujemy takiego miejsca, ale Dizahav, Zahav oznacza złoto, więc Dizahav oznacza obfitość złota, dużo złota. W jakim grzechu widzieliśmy dużo złota? Cielcem, dokładnie. Grzech ze złotym cielcem. No tak, nie ja rozumiem. Ale grzech ze złotym cielcem. No, grzech ze złotym cielcem wydarzył się przecież przed rebelią Koracha. Grzech ze złotym cielcem to jest, kiedy Mojżesz szedł z góry Synaju. Więc to jest wcale niedługo po wyjściu z Egiptu. Po wyjściu z Egiptu, tak my wiemy, że 50. dzień po wyjściu z Egiptu jest dzień otrzymania Tory.
W związku z tym wcale było to niedługo, grzech ze złotym cielcem. W związku z tym powinno to chronologicznie być wspominane najpierw, ale tutaj, jak my widzimy, grzech Koracha jest wspomniane, rebelią Koracha jest wspomniana przed grzechem ze złotym cielcem. Powstaje pytanie, dlaczego chronologia jest nieprawidłowa. No, dlaczego? Tłumaczą nam nasi komentatorzy, albo część z nich, w tym wypadku autor Shem Mishmuel, że zwróćmy uwagę, że kiedy Hashem był zły na narodu Izraela, że oni zrobili złotego cielca, to argument Mojżesza był, że Panie Boże, dlaczego Ty jesteś zły z Twoim narodem, kiedy Ty powiedziałeś te 10 przykazań, że nie wolno mieć innych bogów na Twoim obliczu, to Ty powiedziałeś to w liczbie pojedynczej. Nie masz mieć. No, to wydawałoby się, że Ty mówiłeś do mnie, że mi nie wolno mieć, ale im nie powiedziałeś, bo mówiłeś w liczbie pojedynczej. No to jest oczywiście, można to powiedzieć, że momencik to jest trochę taki, no, w cudzysłowie śmieszny argument, ale jednak widzimy, że Mojżesz bierze na sobie tą odpowiedzialność. No ale kiedy Korach walczył przeciwko Mojżesza i Arona, to jego argument był, że cała kongregacja jest święta, Hashem jest wśród nich. Dlaczego wy, Mojżesz i Aaron, dlaczego wy się wywyższacie nad kongregacją Hashem? Więc jego argument tak faktycznie potem powoduje, że argument Mojżesza, kiedy był grzech ze złotym cielcem, no, przestaje mieć jakąś wartość, bo argument Mojżesza w obronie ich był, że kiedy ty powiedziałeś, że nie wolno służyć innym bogom, to ty mówiłeś do mnie, do Mojżesza, bo mówiłeś w liczbie pojedynczej. Nie masz mieć. Ale kiedy Korach powiedział, wszyscy są równi, cała kongregacja jest święta, Hashem jest wśród nich, dlaczego ty, Mojżesz, i ty, Aaron, się wywyższacie? No to wtedy to podważa cały ten argument poprzedni Mojżesza, że naród, kiedy słyszał, że nie wolno wypełniać bałwochwalstwo, myśleli, że to chodzi o Mojżesza, a nie o nich. No, kiedy Korach mówi, wszyscy jesteśmy równi, no to wtedy ten argument, że Mojżesz jest ten, któremu jest zakazane, a nie innym, no ten argument wtedy pada. W związku z tym tutaj, kiedy Moshe wypisuje różnych grzechów narodu, no w tym wypadku wspominając miejsca, to on wspomina najpierw argument rebelię Koracha, a tylko potem grzech ze złotym cielcem, pomimo że chronologia była odwrotna, bo przy rebelii Koracha to został cały argument, który Mojżesz miał, żeby ich obronić przy grzechu ze złotym cielcem, został podważony. Tak? Bo jeśli wszyscy są równi i dlaczego Mojżesz i Aaron się wywyższają, no to wszystko, co powiedział Korach, znaczy, co jest argumentem Koracha, to wtedy obrona Mojżesza dla narodu po grzech ze złotym cielcem staje się obroną, która nie działa. Kolejne pytanie odnośnie tego samego wersetu, jak jest napisane odnośnie tych miejsc, Bein Paran uvein Tofel, między Paran i Tofel, Welawan, Wechacerot Dizahav i Lawan i Chacerot Dizahav. To słowo tutaj bein, pomiędzy, wydaje się zupełnie nadmierne. To po prostu mogło być napisane Paran, Wetofel, Welawan, Wechacerot Dizahav. To znaczy pomiędzy. No, przy pierwszym rzutem oka jest trochę dziwne, że tutaj nie są wspomniane Mej Meriwa. Mej Meriwa to są te wody, tam gdzie nie mają wody, mówią do Mojżesza i do Arona, to jest w Księdze Bamidbar, nie tak dawno temu, w Księdze Bamidbar, rozdział 20, mówią, nie ma żadnej wody, dlaczego nas wyprowadziły z Egiptu i tak dalej. Mówi nam Rashi, że w tym wersecie Paran odnosi się do grzechu ze zwiadowcami, Tofel odnosi się do miejscu Shetaflu, czyli miejscu, gdzie mówili źle. Lawan to jest miejsce, gdzie no, Lawan to jest biały, manna była biała, więc to jest kiedy mówili źle o mannie, tak? Mówili, że o jak, no, że już nasza dusza jest, brzydzi się tym jedzeniem. No i czyli naród skarżył się o brak wody i wtedy było to wydarzenie, kiedy Mojżesz uderzył kamienia, to było przed tym, że narzekali na mannę.
Konsekwentnie wydarzyło się po tym, że no, wydarzyło się po tym, że wysłali zwiadowców, ale przed tym, że narzekali za manę i dlatego tutaj Mojżesz włożył słowo bein pomiędzy, bo chciał podkreślić to, że ten grzech był pomiędzy, to znaczy grzech odnośnie skarżenia się, że nie ma wody, jest po tym, że wysłają zwiadowców, ale przed tym, że się skarżą za manę. Dlaczego on wspomniał grzech ten, skarżenia się odnośnie braku wody, tylko słowem bein, pomiędzy? Dlaczego nie wspomniał miejsca? No bo przy grzechu ze złotym, przy grzechu z wodą, z uderzeniem kamienia, mówi nam Kli Jakar, no to Mojżesz też brał udział w tym, tak? Bo on uderzył tego kamienia. Więc, przepraszam? Tak, znaczy grzech był tym, że się skarżyli. To znaczy skarżyć się jest grzechem sam w sobie, a to, że Mojżesz uderzył kamieniem, no tam są różne interpretacje, co dokładnie jest jego grzechem, no ale coś tam jest, bo Hashem jest na niego potem rozgniewany, więc coś tam jest. A Mojżesz, nie chcąc, żeby oni od samego początku już powiedzieli, a Mojżesz, ty też, tak, więc ty nie mów do nas, bo ty też miałeś część w tym, dlatego on grzech tam z wodą, on wspomina nie wprost, tylko mówi, że był ten grzech, był ten grzech i było coś pomiędzy. Tak, to pomiędzy jest ten grzech z wodą. Diber Moshe el Bnei Israel, Mojżesz rzeknął dzieciom Izraela. Rashi nam tłumaczy, cytuję źródło, że Mojżesz napominał narodu tylko kiedy on był blisko śmierci, żeby uniknąć sytuacji, w której on by ich napominał jeszcze raz i jeszcze raz. Pytanie powstaje, Dlaczego Mojżesz unikał ich napominać więcej niż raz?
Proszę.
Co za problem? To napominaj więcej razy. Tak? Mówi Talmud, że kiedy Tora mówi hochiach, hocheach tochiach, napominając, masz napominać, mówi Talmud nawet 100 razy. Więc dlaczego Mojżesz unikał, żeby zrobić to nawet dwa razy, bo czekał, aż był blisko swojej śmierci? To tłumaczą nam mędrcy, że są dwa rodzaje napominania.
Jest napominanie takie, powiedzmy, konfrontacyjne. To znaczy człowiek mówi, ty zrobiłeś to i to, to było źle, tam było niedobre i tak dalej. Konfrontacyjne. Drugi sposób napominania nie jest konfrontacyjne. Się nie wspomina wprost, co tamten człowiek zrobił, raczej się zachęca tego człowieka, żeby on się polepszył w tym czy w tamtym. No i to już jest inaczej. Wtedy człowiek już nie będzie czuł się zawstydzony, nie będzie się wstydził, bo nie jest mówione, że on czegoś złego zrobił. No i tutaj tłumaczą nam mędrcy, że te napominanie, które jest bezpośrednią konfrontacją, to jest takie, które nie należy powtarzać więcej niż raz. W tym wypadku Mojżesz czekał, aż on był blisko swojej śmierci, żeby tylko raz to powiedzieć i więcej nie móc nawet do tego wrócić, no bo on umrze potem. Natomiast te napominanie, które jest niekonfrontacyjne, które nie mówi, że zrobiłeś czegoś złego, tylko co raczej zachęca na polepszenie się tu czy tam, to jest coś, co można powtarzać nawet 100 razy. Więc Mojżesz jak najbardziej ich zachęcał, żeby się polepszali przez całe te 40 lat, ale takie konfrontacyjne mówienie, że zrobiliście to, że zrobiliście tamto, to czekał on, aż był przed śmiercią. Mówi nam werset dalej, że Acharei hakuto et Sichon melech haEmori, sheyoshev becheshbon, że to było po tym, że zabił Sichon, król Emorytów, et Og melech HaBashan, jak również Og, król Baszanu, asher yoshev be'Ashtarot be'Edrei, który mieszkał w Asztarot w Edrei. No i powstaje pytanie, dlaczego werset nam opowiada, że Mojżesz czekał z napominaniem, aż po tym, że on zwyciężył przeciwko Sichon i Og. Co ma jedno do drugiego? Tłumaczą nam komentatorzy, że Moshe, który był pierwszym liderem narodu, chciał tutaj przekazać takie przesłanie dla kolejnych liderów. Ludzka natura jest, żeby odrzucić napominanie. Ktoś mówi, czy Ruwen mówi do Szymona, ty zrobiłeś tego i tego źle, naturalna reakcja Szymona jest stop, ja nie chcę słuchać ciebie, tak? To jest naturalne, ludzie nie chcą słyszeć, że zrobili czegoś złego. Natomiast kiedy są otwarci, żeby słyszeć jakąś krytykę, To od człowieka, który zrobił dla nich dużo dobra. Jak Ruwen zrobił dla Szymona dużo, dużo dobra, to Szymon czuje się wdzięczny do Reuwena. Jeśli Reuwen chce mu powiedzieć, słuchaj Szymon, zrobiłeś tego i tego niedobrego, to Szymon jest otwarty na słuchanie tego, bo Reuwen, on wie, zrobił dla niego tyle dobra, czyli się jakby udowodnił, tak? Udowodnił, że on chce jego dobra. No i tutaj więc Mojżesz, wiedząc, że Sichon i Og byli zagrożeniem dla narodu żydowskiego, ale Mojżesz oczywiście zaryzykował swoje życie, żeby zwyciężyć przeciwko wrogów Izraela, robiąc tego, on zarobił na ich szacunek, tak? On otrzymał dzięki temu ich szacunek. No i dlatego Mojżesz, jak werset podkreśla, ich napominał po tym, że zdobył Sichon i że zdobył Og. Tak? Bo przypominając o tym, to Tora przypomina każdego przyszłego lidera, że jeśli chcesz powiedzieć czegoś ostrego, to najpierw zwróć uwagę na tym dobrym, co zrobiłeś dla tych grup, dla tych ludzi, których będziesz napominał. No oczywiście trzeba wtedy mieć już coś dobrego, co się zrobiło. Jeśli się nie ma, to nie ma o czym wspominać. No ale Moshe tak zrobił, bo miał czego dobrego do wspominania. Ho'il Moshe be'er et haTorah azot, rozpoczął Moshe tłumaczyć tą Torę. To słowo ho'il, że on tutaj rozpoczął, jest słowem zbędnym. Nic to jakby nie dodaje. Można by powiedzieć, be'er Moshe et haTorah azot, wytłumaczył Mojżesz tą Torę. Dlaczego tutaj, że on rozpoczął? Zresztą to nie dokładnie tak, bo on rozpoczął, on cały czas to robił. W studiowaniu Tory zawsze są sytuacje, w której jest pytanie, ale nie dochodzimy do odpowiedzi. My widzieliśmy, kiedy studiowaliśmy, kiedy studiujemy Gemarem, kiedy studiujemy Daf Yomi, że nieraz w Gemarze kończy się jakieś wyjaśnienie słowem tejku, co oznacza, że no nie rozwiązaliśmy tego. Pozostaje ta sprzeczność wyżej wymieniona i nie da się rozwiązać. Ale tejku jest również skrótem czterech słów.
Tishbi yitarec kushiot ve abayot. Taf Tishbi, Jud w słowie tejku yitarec, kuf kushiot, waw ve ba'ayot, że przyjdzie Tiszbita. Tiszbita to jest Eliyahu. Tak, Eliyahu jest nazwany Eliyahu HaTishbi, prorok Eliyahu. Kiedy on przyjdzie, żeby ogłosić, że przyjdzie Mashiach, no to on będzie też mógł rozwiązać wszystkie te pytania, które nie zostali odpowiadane. I tutaj też słowo hoil, że Mojżesz hoil tłumaczyć tą Torę, hoil, jeśli przełożymy literę hoil, to mamy imię Eliyahu. Tak? Bo hoil to jest hej, waw, alef, jud, lamed. To alef postawimy najpierw, potem lamed, potem hej, potem waw. No i mamy Eliyahu. Alef, lamed, jud, hej, waw, mamy Eliyahu. Więc to, co tutaj Mojżesz im, albo Tora nas uczy, że Mojżesz rozpoczął, Hoil Moshe, on rozpoczął Be'er et Torah Azot, wytłumaczyć tą Torę, Mojżesz rozpoczął, Eliyahu zakończy. Tak? Daje nam od razu jakby całość zrozumienia, w tym sensie, że to, co nie zrozumiecie z tego, co wytłumaczył Mojżesz, w końcu przyjdzie Eliyahu i wam to wytłumaczy. Okej, ostatnia rzecz i potem weźmiemy przerwę. Mówi Mojżesz do narodu, Hashem Elokei Avotechem, oby Hashem, Bóg waszych praojców, Yosef Aleichem, Kachem, elef peamim, dodał tyle samo, co was, jeszcze 1000 razy. Tak? Moshe błogosławi ich, że będą liczni. Ale tutaj jedne ze słów tutaj jest zbędne, to jest słowo kachem, jak was. Wystarczy, nic nie dodaje to słowo, wystarczy, żeby powiedzieć, że Hashem doda jeszcze 1000 razy. No, jeszcze 1000 razy was. Dlaczego to słowo kachem, jak was, albo jak wy jesteście? To tłumaczą komentatorzy, że kiedy tutaj naród żydowski słyszał ostre napominanie Mojżesza, to oni zaczęli wątpić, to znaczy zaczęli czuć, że no, może my jesteśmy za źli, zrobiliśmy za dużo zła. To mówi do nich Moshe, nie, nie, Hashem On da 1000 razy więcej kachem, tak jak wy jesteście. To znaczy, pomimo to, że wy zrobiliście wszystkie te grzechy, tak jak mówi Talmud, afal pi shechata Israel hu, że pomimo to, że wy grzeszycie, że grzeszyliście, nadal jesteście Izrael, nadal jesteście Żydami, w związku z tym nie traćcie nadzieję. Hashem doda do was, tak jak wy jesteście, jeszcze 1000 razy więcej. Tak? No to jest oczywiście powiedzmy nadzieja, że daje im nadzieję, że pomimo, że zrobili wszystkiego złego, co zrobili, nie tylko Hashem spowoduje, że będą ich więcej, tylko będzie ich więcej tacy jak oni. To znaczy będą więcej ludzie, którzy są tacy jak oni, którzy nie są perfekcyjni, bo kiedy Hashem wybrał swojego narodu, to nie wybrał go w sensie tylko ci wśród nich, którzy są perfekcyjni, tylko wszyscy wśród nich. I to jest to, co tutaj Moshe przekazuje narodowi. To dziękuję wszystkim za dzisiaj.